Dobry dzień. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się monolofozaurami zaproponowanymi przez Paradoksa. I jak patrzyłem sobie odzew pod FNAF-em Into the Pit, to byłem w bardzo wielkim szoku. Czemu ten TikTok ma trzydzieści parę lajków i pięćset wyświetleń około ponad? Mnie to bardzo zastanawia, czemu to tak się stało. Ja chcę wiedzieć, do, do czego do tego doszło. <laughs> Ja potrzebuję tej informacji do życia. Może mi ktoś napisać, czemu to ma taki ten odzew? E, dobra. E, przejdźmy do tematu dzisiejszego filmu i zapraszam na mój kanał na YouTubie. Tam jest w tym, w moim profilu przypięty tam, i tam są, jest seria z Ark Mobile, z ciekawostek, z Jurassic Bloxy i na razie tyle. A i FNAFa Into the Pit, ale chyba jeszcze nie ten. Jak chcecie, możemy kontynuację FNAFa zrobić na właśnie moim kanale YouTubie, na YouTubie i tam po prostu, żeby już tutaj na TikToku się nie bawić z tym montażem. Ale dobra, przejdźmy już do filmu. Więc monolofozaury. Zaczniemy oczywiście od tych, co żyły w Jurassic World, y, z tym uniwersum Jurassic World, a potem przejdziemy do tych z prawdziwego życia. Więc monolofozaury to są y, mali padlinożercy, którzy wystąpili w chyba czwartym albo trzecim, no, wystąpili w obozie kredowym i pod koniec drugiego sezonu Chaos Theory. W tym na Malcie mi chodzi. Y, to są mali padlinożercy, którzy w y, obozie kredowym zamieszkiwali okolice tego hotelu, motelu, czy co to tam było. A w Chaos Theory jeden był w sprzedaży na Malcie. I oprócz tego jednego, w sumie dwóch seriali, nie widzimy monolofozaura jeszcze w żadnym filmie, serialu i takim. Ja pierwszy raz widzę w ogóle monolofozaura w takim ubarwieniu. Uwaga, będzie socjalizować się będę. O, kizi-mizi. Hm. No dobra, to pora przejść do monolofozaurów z prawdziwego życia. Więc monolofozaury żyły w Jurze sto sześćdziesiąt, <clears throat> sto sześćdziesiąt pięć milionów lat temu w Chinach. Więc tam na bardziej Azję trzeba iść.
<clears throat> Był wysoki na jeden przecinek pięć metra. Ważył od czterystu pięćdziesięciu kilogramów do sześciuset osiemdziesięciu kilogramów. O. I był długi na pięć metrów. I odkrył go jakiś chiński pale-, paleontolog. Sin coś tam. <laughs> Nie pamiętam. I odkrył go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku chyba. Jakoś tak. O, będą żreć. I nie wiem czemu, ale monolofozaury wolą właśnie takie nieżywe te jedzenie niż kozy. Oczywiście dałem im tu kozę, żeby jakieś polowania były i chyba właśnie tam z tyłu się dzieje, dzieje owe polowanie. Uuu, Sigma Boy. I co? To by było na koniec i zapraszam y, zobaczyć y, film z F NAF Into the Pit. I zapraszam na mój kanał, żeby zostawić suba i lajki pod moimi filmami. I w ogóle chcę wam coś pokazać. Na chwilę wezmę tu ono. Patrzcie. Prawie pięć gwiazdek. I to dzięki waszym komentarzom mamy prawie pięć gwiazdek w naszym wspólnym parku. Jak skończy mi się już miejsce w parku, bo no niestety to już jest blisko. Tu jest laguna na mozozaury, bo widziałem w komentarzu i zostały nam tylko dwa wolne wybiegi na dinozaury y, lądowe. Tu i tu. Ten tak wcis- wcisnąłem na, na chama wręcz. Ale co? No fajny, mi się podoba. No a tu czekam na propozycję. Na ten i na ten. I może uda się zrobić te pięć gwiazdek. O, i główną atrakcją tutaj mamy Indominusa Rexa. No i nasze gwiazdki. No, teraz malały, nie fajnie. Może się uda zrobić te pięć gwiazdek. Zobaczymy. Więc co, to był film o monolofozaurach. Więc co? Bajo jaju.